Witam Was w kolejnym odcinku nieobiektywnego vlogu kulturalnego, w którym poruszamy różne ciekawostki związane z kulturą, festiwalami, muzyką, filmami, książkami i wszystkim, co jest możliwe, ciekawe i fascynujące. Głównie dla nas. A w dzisiejszym odcinku poruszymy temat centrów handlowych i fast foodów. Tak, fast foodów, czegoś, co jest niezdrowe, szybkie i ma mało wspólnego z celebracją jedzenia. Największe skupiska fast foodów znajdują się właśnie w centrach handlowych. Tam sobie spacerując pomiędzy różnymi półeczkami i stoiskami i sklepikami marek różnych ciekawych i tandetnych, hipsterskich i niehipsterskich, w których możemy kupić sobie zajebistą vintage kieckę, ale również super modny szaliczek albo komin. Przychodzi czas, w którym my, my, nasze partnerki, partnerzy i inni towarzysze niedoli, doli, w których spacerujemy po tych centrach handlowych, zaczynają być głodni. I wtedy zaczyna się najlepsza część wyprawy do centrum handlowego, czyli jedzenie. Wchodzimy do odpowiedniego, wiadomo, w tych galeriach zawsze jest taki sektor gastronomiczno-rozrywkowy, gdzie mamy Wi-Fi, różne pierdółki. Idziemy tam sobie spacerkiem, tyk, tyk, tyk i stoi przed nami Budy, Turas, Chińczyk, Meksykanin, McDonald's, Burger King, Pizza Hut, Starbucks, fuck yeah! Chciałbym mieć Starbucksa w okolicy, ale nie mam. Bym tam chodził, siedziałbym tam cały dzień ze swoim iPhone'em, iPadem i swoimi zajebistymi okularami. Tam siedział po prostu cały dzień i rozmyślał nad... i prowadził dyskusy. Dyskusy filozoficzne. Mm, tak, o różnych pierdołach, jak sytuacja geopolityczna na Sri Lance. Ale wracając do tego jedzenia, się staje i zaczyna się zastanawiać, co bym zjadł. Może Big Mac, a może Whopper, a może Mega Pocket z K F C, a może po prostu tania chińska szama na wagę, albo mielony pies od Turka, albo innego, nie wiem, Turka, Marokańczyka, o, Marokańczyka lepiej, o, z Maroka, takie mm, jówki. No i tam zaczynamy ten, jeść, jemy i tylko się zastanawiam, gdzie taniej, gdzie drożej, gdzie lepiej, gdzie bardziej modnie, gdzie jest wielka dolewka. To istne szaleństwo. Już napch- i napchamy sobie tą kichę tym jedzonkiem. Siedzimy i zaczynamy rozkminiać, gdzie jeszcze nie byliśmy, co musimy kupić. Ile nam zostało pieniędzy, o który odjeżdża ostatni autobus, czy jest w galerii kino, może pójdziemy na jakiś film, a może po prostu kupimy w tym dużym sklepie spożywczym, dyskoncie lub innym alkohol i upijemy się na przystanku. Też będzie kolorowo, choć galeria handlowa oddalona jest od naszego domu osiemnaście tysięcy kilometrów. I tak. I na tym zwalniamy, zwalniamy, zwalniamy i zaczynamy się zastanawiać, który fast food jest najlepszy. Dla mnie jest K F C. Każdy powie, tak, bo to kurczaki tam pierdu, pierdu. Nie, najlepsze jest, bo nie wiem, to najbardziej mi smakuje. Kiedyś bardzo lubiłem na przykład Burger Kinga. Lubiłem tam capnąć sobie potrójnego Whoppera. Teraz nie wiem, jakoś po prostu to jedzenie mi tak zjechało.
Nie jest już tak dobra jak kiedyś. McDonald's, jak McDonald's, no może być. Jak nie ma nic innego, nie wiem, jesteśmy gdzieś, no to wiadomo, pójdę do Maka, no zjem wieśmaka. Yy, o, Big Maca, cały czas zapominam, nie wiem, czy on, ta sztandarowa kanapka, symbol dwudziestego wieku, konsumpcjonizmu i amerykańskiej, kurczę, propagandy, ja zapomniałem, że to jest Big Mac. Dobra. Yy, jeszcze jest pizza, ale nie wiem, czy to można nazwać fast foodem. Niektórzy twierdzą, że pizza jest fast foodem. Może jest, nie jest, lubię pizzę, a ty lubię. W szczególności za wielką dolewkę lemoniady, która jest zajebista. Yy, I jeszcze do galerii nawiązując, <laughs> chciałem poruszyć temat, jaki ostatnio sobie taki stworzyłem sam w głowie, a mianowicie prywatnego piekła. I spacerując po galerii z panią, z panią Justyną, to odkryłem swoje mniej więcej, jak będzie wyglądało moje piekło, a mianowicie będzie to wielki sklep z butami damskimi, męskie tam mało znaczą. I najgorsze jest to, że to są letnie przeceny klapeczek i innych sandałków po dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Jest ich tyle, że po prostu wybieranie, oglądanie tego wszystkiego trwa milion lat. Więc to moim piekłem będzie taki sklep, który się nie będzie kończył. Będę po prostu szedł przez niego z panią Justyną sobie. Ona będzie wybierać, a ja będę po prostu czekać, aż ona wybierze i nigdy tych butów nie wybierze, bo jest ich za dużo. I te są ładne, te są ładne, a tam ma kopre... tam ma kropeczkę, ma kropeczkę. O, a to nie jest taki złoty paseczek. No, przejebane. I wszędzie będą plakaty Olivera Janiaka. Jezus Maria. Kurwa, wchodzę, tam Oliver Janiak mnie od razu atakuje. Jezu, jak ja tego typa nie cierpię. Oliver Janiak, Oliver Janiak, Oliver Janiak. Przecież się nawet nie nazywa Oliver. Jakoś inaczej się nazywa. Musiałbym sprawdzić na Wikipedii, ale mi się nie chce. Kurwa, Oliver. Oliver! No fucking way. Dobra. Jeszcze tak, żeby było też bardziej kulturalnie, yy, to chciałbym mieć Starbucksa <laughs> w okolicy. Mieszkam w takim zadupie, że nie mam Starbucksa. Fuck yeah. Ktoś musi otworzyć Starbucksa. Ktoś w Opolu musi otworzyć Starbucksa. To będzie złoty interes. Całe hipsterstwo z Opola zejdzie się do Starbucksa. Ja tam będę. Będzie tam Paweł, który siedzi na Openerze. Maćka nie będzie, bo będzie dalej przy kompie siedział. I grał w grę <laughs> jakąś nową na pewno. Yy, a jeszcze wracając, żeby było bardziej kulturalnie, to byłem ostatnio w kinie. Tak, byłem w kinie na nowym Spider-Manie, Amazing Spider-Man, wersja polska, niesamowity Spider-Man. I co się stało? Mianowicie zasnąłem w połowie filmu. Bo mnie znudził, był nudny. I zasnąłem, obudziłem się, jak już było po wszystkim. Podobno jego wrogiem była wielka jaszczurka. Znaczy gościu, co zamieniał się w jaszczurkę. Kurczę, nie wiem, czy żałować, czy nie. No przespałem film, który trwa trzy godziny i bardzo powoli się rozkręca. Bardzo powoli. Jest trzy D, którego nie ma. Znaczy jest, podobno, dalej, tam gdzie zasnąłem, więc trochę ten komentarz jest nie na miejscu. Koledzy mówi, że jest fajnie. I koleżanki, żeby nie było. Yy, no zasnąłem, nie wiem, mówię, dwudziesta pierwsza piętnaście był seans. Ja byłem zmęczony po pracy i mi się przysnęło.
Więc temat, że tak powiem, niesamowitego Spidermana mogę zamknąć, bo co mi z filmu, który przespałem. Ale opinia ludzi była podobna, jak moja, że nudny, więc coś jest na rzeczy. Mam nadzieję, że ktoś widział i całego, bo nie zasnął i może mi, nie wiem, przedstawić swoją opinię na temat tego filmu. Chciałbym ją poznać, bo dzieciaki się jarają, dorośli i starsza młodzież, no nie bardzo. Więc coś jest na rzeczy, coś jest na rzeczy. Właśnie skończyłem rozmowę z Pawłem, który jest na Openerze, mówi, że zajebiście. Franz Ferdinand podobno odstawił zajebisty koncert, porządna impreza, fajnie się bawili. Szykuję dla was materiał, żeby go też nagrać i przedstawić na vlogu. Ma tam troszkę fotek, nagrane ciekawsze koncerty. Mam nadzieję, że będzie fajnie i zaciekawi was to. Sam czekam, jestem ciekaw, jak to tam wszystko wygląda. Gdyż na, gdyż na Openerze nigdy nie byłem, może kiedyś się wybiorę, może nie, nie wiem, co przyniesie przyszłość, nieważne. A na tym wszystkim chyba dzisiaj zakończymy. Jest piękna sobota, upalny dzień. Niektórzy muszą iść do pracy, tak jak ja, ale jak wy nie musicie, idźcie nad wodę, idźcie gdziekolwiek, idźcie na piwo, spędźcie fajnie sobotę. Cieszcie się wakacjami, póki je macie, już ja ich nie mam, nie, moi koledzy nie mają, moje koleżanki ich nie mają, większość z nas ich nie ma, bo jesteśmy już starzy i zajmujemy się pierdołami, jak nagrywanie głupich filmików do internetu. Ale i nie tylko, ale o tym będzie też kiedyś, tak, będzie kiedyś o naszej pracy, mojej, Pawła i Macieja, ale to będzie dopiero w przyszłości, więc tymczasem Borym Lasem żegnam was, cześć!